Dzisiaj pokażę Ci najprostszego agenta do researchu w N osiem N, którego ustawienie zajmie Ci jakieś dwanaście sekund i który nie wymaga A P I.
Tak po prostu, bez zbędnego pierdolenia?
Daniel Bartosiewicz. Content, A I, automatyzacja. Znasz to powiedzenie, że cokolwiek robisz, czymkolwiek się zajmujesz, gdzieś w Azji jest trzynastolatek, który robi to lepiej, taniej, szybciej od ciebie? No to ja to uczucie właśnie bardzo dobrze poznałem, bo tak wygląda szkic mojego agenta do researchu, e, który <laughs> miał się odpytywać przez e, inne automatyzacje, poprawiać zapytanie, szukać w Brave, filtrować, wyciągać content, później to wszystko sumować i wysyłać dalej. Doszedłem do tego momentu, po czym zobaczyłem to. Wyglądałem wtedy trochę tak, albo jak ostatni przypadek fan Lakersów, tak. Jak to działa normalnie? Normalnie musisz mieć trigger, w tym przypadku załóżmy, że jest to ten czat. Czata sobie coś wpisuje, e, ten agent e, z tego zapytania, agent właściwie e, L L M, z tego zapytania robi, nazwijmy to, lepsze zapytanie. Następnie rozdziela to na kilka zapytań. Każde z tych zapytań idzie do Brave. Brave ściąga wyniki, następnie to jest filtrowane, żeby to były wyniki wyszukiwania. Już jest skomplikowane, nie? Już się robi skomplikowanie. Tu do Brave'a potrzebujesz A P I. Następnie po przefiltrowaniu, jeżeli coś zostanie, idzie tutaj. To jest moduł Tavily, który wyciąga content z danego adresu U R L. Tu też A P I jest potrzebne. I trzeba to dobrze powypełniać i wtedy dopiero to przychodzi tutaj i coś się z tego robi. Znaczy to poddamy to próbie. Open chat. Jak zrobić research w N osiem N? Znak zapytania. I niech się to robi. A tak, jeszcze tutaj jest model czata, do którego też potrzebne jest A P I. Trzeba mieć credentials i te credentials trzeba sobie na stronie Google'a ogarnąć. W przeciwnym razie to nie ruszy. Dobra, ja to zatrzymam, bo Knowledge Graph nie potrzebujemy na potrzeby tego filmu. Mamy Query Refiner y, i to mi zwróciło, jak zrobić research w N osiem N, zwróciło mi tak. Przydatne do researchu, przykłady N osiem N, węzły nodes przydatne do researchu, przykłady workflow, jak zintegrować N osiem N, automatyzacja i zaawansowane techniki researchu z wykorzystaniem N osiem N. Następnie to mi to rozdzieliło na poszczególne zapytania. Następnie wysłało mi to zapytanie do Brave Search, co zwróciło cholerę wyników. Dlatego ten y, węzeł tutaj mi je odfiltrował. Z odfiltrowanych węzłów mam takie rzeczy. Tu na przykład jest y, ten od WordPressa, Daniel Jeziorski. Daniela pozdrawiam. Był u mnie w podcaście, można sobie obejrzeć. Ściągnęło content, ciach, wszystko spoko. Następnie podsumowania. Z jakiegoś powodu po angielsku, ale to sobie mogę poprawić. I tutaj miało zrobić knowledge graph. Trwało to długo. Nie wspominając o tym, ile trwało ustawienie tego wszystkiego i czy to działa dobrze, jeszcze nie wiem i w sumie po odkryciu tego nowego modułu do researchu, nie bardzo chce mi się dowiadywać. Jak działa to? Tak samo mamy czat i wpiszę sobie, jak zrobić research w N osiem N. Znak zapytania. Chwilę sobie poczekamy. No dobra, i tu mamy nasz output. Mhm. Mamy przeprowadzić dogłębny research, definiowanie celu, celu SMART, przykłady celu SMART, wybór źródeł danych, obsługa różnych formatów, budowa workflow w n osiem N, transformacja danych, analiza danych, przykłady zastosowań. No, narobiłbym się, a pewnie bym czegoś takiego nie dostał. Także z jednej strony jest to zła informacja, no bo <laughs> myślę, jakieś osiem godzin, może nie, może sześć godzin mojej pracy poszło się turlać, bo ktoś zrobił robotę za mnie wcześniej, która jest prostsza. Teraz do konkretów, co to za narzędzie, co to za ustrojstwo, co to jest ta Jina. Jina Deep Search to jest narzędzie od Jina A I, twórców między innymi narzędzia Prompt Perfect. Tutaj sobie można poustawiać y, adres cURL, żeby sobie w nim zaznaczyć, y, jaki model ma robić research, y, jak ma się przy tym starać, e, ile tokenów ma zużyć, ile prób ma podjąć i tak dalej. Tych parametrów jest tutaj trochę, ale to, co nas interesuje najbardziej, to to, ile to kosztuje. No bo powiedziałem, że to jest za darmolca i to jest za darmolca. Tu klucz A P I już jest wpisany, więc my wpisywać go nie musimy. Klucz możesz sobie skopiować, chociaż nie widzę powodu, żeby to robić. To jest endpoint tego A P I, nazwa modelu. Teraz kwestia ceny. Wejdziesz sobie na tę stronę jina kropka A I slash deepsearch, klikniesz pricing, przerzuci cię do pakietów. Y, Pakiety w następującej formie. dziesięć milionów, tak jak jest napisane, Toy Experiment, czyli do przetestowania i non-commercial use only, co wiadomo, że wszyscy oleją. To jest za free, to jest dziesięć milionów tokenów. Przy założeniu, że Jina Deep Search zżera jakieś pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy tokenów na zapytanie, to załóżmy dolny limit, mamy dziesięć milionów podzielić przez pięćdziesiąt tysięcy, to jest dwieście zapytań. Ból jest taki, że jednorazowo. Drugi ból jest taki, że te tokeny dzielą się pomiędzy wszystkie narzędzia, czyli Reader, Embedding, Reranker, Deep Search, Classifier i Segmenter. Więc jeżeli chcesz więcej, to za pięćdziesiąt baksów masz miliard tokenów. Jeżeli dziesięć milionów tokenów wystarczało na dwieście zapytań do Deep Searchu Jiny, miliard wystarczy na dwadzieścia tysięcy zapytań. No to jeżeli nie masz fabryki kontentu dla globalnych korporacji i nie stukasz e, ośmiu tysięcy artykułów miesięcznie, Myślę, że dwadzieścia tysięcy starczy na długo. I cena za milion tokenów w tym przypadku to jest pięćdziesiąt, to jest pięć centów. pięć centów, czyli przy obecnym kursie dolara jakieś dwanaście groszy, nie, dobra, <laughs> szesnaście groszy. To nie jest dużo, no ale pięćdziesiąt dolców to te dwieście pięćdziesiąt prawie złotych jest. I ostatnia opcja, czyli jedenaście miliardów tokenów, czyli trzymając się tych standardowych zapytań do Deep Searchu Jiny, mamy dwadzieścia tysięcy razy jedenaście, czyli dwieście dwadzieścia tysięcy zapytań i to już jest naprawdę dużo. Coś, o czym jeszcze warto powiedzieć, to rate limity, no bo to też nie jest tak, że darmowe narzędzie udostępni Ci swoje A P I i będziesz wysyłać sto zapytań na minutę. W przypadku Deep Searchu bez, bez klucza A P I mówią tutaj, że nie ma czegoś takiego jak user, więc trudno ograniczać zapytania dla usera. Przy tym srebrnym za pięćdziesiąt baksów masz pięćdziesiąt zapytań na minutę, a z tym złotym za pięćset baksów masz pięćset zapytań na minutę. Znowu pięćset zapytań na minutę to jest dużo. Przepustowość tego A P I w tym przypadku jest dosyć spora. I teraz dwie rzeczy na temat prostoty tego narzędzia i czemu tak łatwo jest to uruchomić. Dlatego, że może się wydawać, że jeżeli tutaj jest H T T P request, no to jest już coś trudnego, bo tu trzeba coś wypełniać, jakieś headers, jakieś body, jakiś JSON, tego typu rzeczy. Nic z tych tematów. Bo jak sobie wejdziesz na tę stronę, to masz tutaj adres cURL. Po prostu go kopiujesz, wchodzisz tutaj, import cURL, wklejasz cURL, import, back to canvas. Tyle, działa. I to dodatkowo upraszcza sprawę, bo nie musisz tworzyć swojego klucza A P I. Twój klucz A P I już został tutaj stworzony. Został stworzony, Jina sama z siebie nadała ci ten klucz A P I, możesz go sobie skopiować i to jest tyle. I żeby nie było, że znowu robi się trudno, kiedy zechcesz sobie tutaj coś przestawić, że trzeba się orientować w tym, co to są te headery, query, parametry i tak dalej, to masz wszystko tutaj w tym playgroundzie. Chcesz streaming? Włączasz streaming. Chcesz zwiększyć reasoning effort? Zwiększasz reasoning effort. Chcesz budżetować tokeny? Przykładowo dziesięć tysięcy na zapytanie? Proszę bardzo, dziesięć tysięcy na zapytanie. Maksymalna liczba prób? trzy. I widzisz, tutaj ten kod się podstawia, nie? Masz budget tokens, max attempts. Jeżeli teraz to skopiuję i wkleję tutaj, to te parametry w JSONie się pojawią i to zapytanie pójdzie do Jiny i, i te wytyczne zostaną zastosowane. Tak samo agentic team size, no, brak bezpośredniej odpowiedzi, można. Structured output, e, query language, zechcesz po polsku, nie ma sprawy. Język myślenia i odpowiedzi, dobre domeny, złe domeny. Jeżeli nie chcesz, żeby czytało plotek kropka p l, to sobie możesz tutaj, albo jeśli chcesz, żeby czytało plotek kropka p l, to też możesz sobie ustalić dobrą domenę. Musisz sobie e, wpisać. To jest przydatne w sytuacji, kiedy chciałbyś e, zasysać dane, zasysać informacje ze źródeł wiarygodnych typu strony rządowe, czy w moim przypadku e, ktoś z Wielkiej Czwórki jak K P M G czy Deloitte, czy jakieś firmy typu McKinsey.
Gartner, Bain and Company, e, firmy znane na świecie z tego, że robią dobrą robotę. E, I tak samo jeśli robisz research, e, przykładowo dla, dla tematów medycznych, e, to chcesz, e, żeby to się posługiwało jakimś e, PubMedem, em, N C I H i cokolwiek tam jeszcze, nie wiem, nie piszę medycznych te treści, ale wiesz, o co chodzi. I ostatnie, czyli możesz sobie załączyć, czyli typ, typ załącznika, możesz tutaj sobie dodać plik i zdjęcie. Nie wiem, po co można było, y, po co miałoby się to robić, ale czyli w sumie z tym A P I trochę rozminąłem się z prawdą, bo powiedziałem bez A P I, a to, co powinienem był powiedzieć, to bez generowania klucza A P I, bez rejestrowania się gdziekolwiek. Bo ten klucz A P I, on istnieje, tylko że on generuje ci się automatycznie. Po prostu jak wejdziesz na tę stronę, to on już tutaj będzie na ciebie czekał i będzie przypisany, można powiedzieć, do twojego konta. Ale nadal nie musisz nigdzie wchodzić, nie musisz, e, zakładać konta, nie musisz, e, chyba że już będziesz chcieć te płatne pakiety, ale w darmowym pakiecie nie musisz robić nic więcej. To jest mniej więcej tyle. Jak oceniam to narzędzie w kontekście jakości Deep Searchu? Na moim kanale mam film o tym, e, o teście narzędzi do Deep Researchu, o teście narzędzi w webowych apkach, e, Gemini, ChatGPT, A review kropka com, jeszcze parę innych i Jina pierwotnie miała być w tym teście, ale odmówiła posłuszeństwa, zaczęła mi zwracać jakieś chińskie znaczki, więc, e, zaufanie do tego narzędzia mam ograniczone, ale też testowałem jakiś czas temu i te narzędzia się rozwijają i poprawiają, więc kto wie, może pewnego dnia doskoczy do poziomu. To, co działa zdecydowanie na jej korzyść, to łatwość użycia, łatwość skonfigurowania tego wszystkiego. Jednak mimo wszystko dorzuciłbym jakiś fact-checking potem. Jeżeli ten film ułatwi Ci pracę, ułatwi pracę z n osiem N, utła-, ułatwi pracę z tekstem, z generowaniem tekstów, zostaw łapkę w górę. To da mi sygnał, żeby tworzyć więcej takich filmów. Jeżeli masz pytania o to narzędzie, to rzuć w komentarzu, będę odpowiadał. Za dzisiaj Ci dziękuję i do zobaczycha. Siema.